A uderzał Mikołaj Wrona w tej sytuacji.
I teraz Daniel Król, idziemy w drugą stronę. Daniel Król ma troszeczkę miejsca. Dobrze tutaj wszedł w dribbling, ale chyba za dużo. Aj, ucierpiał, ucierpiał tutaj Sebastian Antoszewski.
Kacper Idziak! Mamy bramkę na jeden do zera.
A,
Pytanie, czy będzie... Nie będzie sprawdzona ta sytuacja.
jednak nie, tutaj sędzia przekonany o słuszności swojej decyzji.
Myślałem, że
Zresztą też nie było jakichś ogromnych protestów ze strony L G W, także no gramy dalej, ale teraz duży błąd i świetna tutaj sytuacja i dwa do zera.
Przemysław Ujas, zagranie do Pawła Ujasa, akcja brać.
Daniel Król, ale tutaj e, Król miał pewne pretensje do arbitra, ten jednak niewzruszony.
No i przed kolejną szansą Paweł Ujas!
trzy do zera.
Pewne wykończenie gracza z numerem cztery, drugie trafienie.
Opanować piłki. A i tutaj minął się teraz e, Mateusz Niedziałkowski. Ze świetną okazją wychodzi Alpine Stars. No i mamy trzy do zera, tym razem Kacper Idziak.
Przemysław Ujas krótko z Mikołajem Wroną, ależ to rozegrali.
Ależ pograli, no. Ręce same składają się do oklasków. No i jedziemy w drugą stronę.
Pewnie wyprowadza teraz piłkę Przemysław Ujas na lewą stronę do Mikołaja Wrony.
Mikołaj Wrona ma dużo miejsca, bardzo dobre uderzenie, no i mamy bramkę.
Żeby cokolwiek stanęło im na przeszkodzie. Jakub Grzywniak, wycofanie do Marcina Napierały, ma bramkarz L G W trochę miejsca, ależ popełnia błąd.
O, i teraz pusta bramka, biegnie tutaj ze spokojem Paweł Ujas i pakuje piłkę. No ale rzeczywiście to już jest drugi taki faul. Uderzenie to dość zaskakujące również dla nas, ale, ale dobrze reaguje, bardzo dobrze Marcin Napierała.
No tak, w, w Häfele Prolidze gramy.
Jest szansa, ależ tutaj ekwilibrystycznie, no i mamy gol. Mamy gol Przemysław Ujas, tym razem wpisuje się na listę pochwały i mimo niesprzyjającego wyniku naprawdę może się podobać to zaangażowanie i walka o każdą piłkę.
Krystian Jakubowski utrzymał się przy piłce, zagranie do Niedziałkowskiego, ale nie doszedł do tej piłki gracz z numerem jedenaście, Zygadło wystawia do Ujasa i
Jest szansa. Ujas, jest kolejny gol.
piąte trafienie Pawła Ujasa.
Też lekkie zderzenie, ale obaj panowie podali sobie dłonie, no i gramy dalej.
Na szczęście tam nie doszło do kontaktu z twarzą przeciwnika, mogło się to skończyć bardzo źle. No ale już Grzegorz Zygadło wystawia Antoszewskiemu zagranie w pole karne. Jeszcze Zygadło do Pawła Ujasa, ten trafia w poprzeczkę, a piłkę do pustej bramki dobija Grzegorz Zygadło.
Jest.
Zygadło świetnie między dwóch.
Świetnie, jest gol numer jedenaście.
I po raz kolejny Zygadło do Pawła Ujasa. Nie doszedł do tej piłki Mikołaj Wrona, jeszcze Grzegorz Zygadło. Świetny drybling teraz Zygadło wystawia do Wrony, ale ten e, powstrzymany od uderzenia i Przemysław Ujas strzałem z dystansu.
Uderzenia, ależ
Świadczy po prostu o fenomenalnej dyspozycji e, w kilku ostatnich miesiącach, jak nie nawet latach tego zawodnika. Przemysław Ujas, wystawienie do Zygadło, Mikołaj Wrona, Zygadło, trzynaście do zera.
do Zygadło. No ależ tutaj już zabawa. trzynaście do zera. Daje z siebie wszystko.
Mi osobiście już się trafił taki mecz w tym sezonie. Szczerze nie pamiętam e, e, autorów tego widowiska, ale piętnaście do dwóch, jeśli się nie mylę wynik.
No tak, ale tam było do dwóch, a tutaj nie zapowiada się, że było jeden. No i mamy, proszę Państwa, w międzyczasie kolejną bramkę.
Jeszcze niedawno grał w pierwszej lidze, nie wiem czy jesienią, czy, czy wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku udało się im wywalczyć awans. No, w tym sezonie przygoda w Ekstraklasie jak na razie nieudana.
No jest gol, jest kolejna bramka, tym razem na listę strzelców wpisuje się Mikołaj Wrona. Tam też duże emocje na boisku numer jeden obecnie.
Tak, tam starcie trzecioligowe Magików z Rio, z Rio z portami, e, portem lotniczym Wrocław. Teraz Paweł Ujas szukał Grzegorza Zygadło.
Jest, aj, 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 tam niewiele brakowało, Zygadło sobie wcisnął kolejną bramkę.
Jeszcze jest Ujas z, razem z Zygadło. Zygadło wystawia do Mikołaja Wrony.
Ależ uderzył Mikołaj Wrona, no bomba. szesnaście do zera, tak? Dobrze, Wiktor, żeby tutaj...
Przez całe spotkanie czujny, naprawdę spore pochwały dla golkipera Alpine Stars. Teraz Grzegorz Zygadło dopada do piłki w polu karnym, wystawia jeszcze do Pawła Ujasa, ten do Mikołaja Wrony.
I Mikołaj Wrona z bramką numer siedemnaście. Nie